Armię trzystutysięczną, a to oznacza de facto jej podwojenie, a to oznacza podwojenie potencjału uczelni wojskowych, takich jak A W L. To oznacza zwiększenie liczby garnizonów, zwiększenie liczby jednostek wojskowych, więc raczej ja bym się spodziewał, że jednostek będzie przybywać. To, że najszybciej przybywa na wschodzie, jest podyktowane zagrożeniem ze strony Rosji, ale tych jednostek musi przybywać w całej Polsce.
Czasy niebezpieczne, one są śmiertelnie niebezpieczne, a mimo to jest niemała część młodych ludzi, którzy godzą się, decydują się, aby w przyszłości służyć w armii. To naprawdę cieszy, że jest sporo takich, którzy gotowi są bronić ojczyzny, wiązać swoje życie zawodowe z polską armią, czy szerzej ze służbami mundurowymi. To są, to są osoby, które kochają Polskę.
Dowiedziałam się trochę bardziej szczegółowo od strony polityki, jak działa NATO i jak działają ogólnie państwa w trakcie pomocy na, w Ukrainie. Takie militarne zainteresowanie mam od dziecka, więc dla mnie wybór był po prostu oczywisty.
Dowiedzieliśmy się bardzo dużo o obronności państwa i o, no, o stanie naszej armii, o, o tym, co rząd planuje.